W stroju kontuszowym ja jestem zakochana. Ja w ogóle uważam, że facet w kontuszu wygląda jak milion dolarów. Więc absolutnie rekomenduję wszystkim panom, chodźcie w kontuszach. Chodźcie w kontuszach. Albo przynajmniej w jakichś elementach tych kontuszowych. Naprawdę dobrze wygląda. To naprawdę dobrze wygląda. <laughs> Okej, myślę, że pan przyjął do wiadomości, na następny raz <laughs> będzie w kontuszu. Bardzo dziękuję. <laughs> Strój narodowy, ten polski strój narodowy to, no, jak już widać było na materiale filmowym jednego z odcinków z Wieszaka Historii, to teraz jest lokowanie produktu. A to jest kontusz. Kontusz, który kojarzy nam się głównie z ziemianami, głównie ze szlachtą, ale to absolutnie nie jest prawdą, bo w kontuszach chodzili zarówno ziemianie, jak i mieszczanie. Chłopi nie. Chłopi mieli swoje stroje ludowe, takie reprezentacyjne, takie na sumę do kościoła, o tym za chwilę, ale zarówno ziemianie, jak i mieszczanie, zwłaszcza z tych miast, na przykład królewskich i palestra miejska, w takich samych strojach kontuszowych chodziła. Te stroje różniły się szczegółami. Na przykład ziemianie mogli chodzić pod bronią, a mieszczanie już niekoniecznie. Ale często się tak zdarzało, że stroje mieszczan były o wiele bogatsze i bardziej wytworne niż stroje szaraczkowej szlachty. Krój bardzo podobny. Z czego się składał? Jak widać na załączonych obrazkach, podstawowym elementem stroju męskiego, bo to jednak panowie kultywowali tą tradycję, my byłyśmy takie bardziej oporne, ale panowie tak, panowie kultywowali, nadal kultywują tą tradycję stroju narodowego bardzo mocno. Podstawowym elementem stroju był żupan. Proszę Państwa, to jest taki strój spodni. Żupan to jest strój spodni. Na niego się zakładało dopiero strój wierzchni jakiś, jeżeli się chciało wyjść na zewnątrz. Ale jeżeli na przykład do domu przyszli niezapowiedziani goście, to gospodarz mógł spokojnie w żupanie takich gości podejmować. I nie uchybiało to ani gospodarzowi, ani gościom. Na żupan zakładało się strój wierzchni. Takim strojem wierzchnim, tym absolutnie najważniejszym, który karierę zrobił i uznany został jako strój narodowy, jest kontusz. Po czym poznać kontusz?
Po rękawach, bardzo dobrze. Wyloty, czyli takie odrzucone, co widać teraz też na tym portrecie, odrzucone do tyłu rękawy. Problem polega na tym, że Delia też takie ma. Po czym zatem poznać kontusz? Zdecydowanie najbardziej reprezentacyjne są rękawy i tutaj pełna zgoda. Ale żeby odróżnić kontusz od Delii, wystarczy popatrzeć na plecy, bo kontusz ma taką kolumnę, czyli od ramion do samego dołu jest pas tkaniny, a tutaj boki potem namarszczone doszywa się i do tej kolumny również z tyłu. Więc krój sam kontusza świadczy o kontuszu. No i te odrzucone rękawy oczywiście, podobnie zresztą jak w Delii. Kontusze raczej nie były zapinane, wymagały zatem wiązania, wymagały zatem pasa. Jaki to mógł być pas? Ano różny. Od czego zależał? Od kasy. Ile kto miał kasy, no to na taki pas sobie mógł pozwolić. A więc były na przykład siatkowe. Inna sprawa, że to moda na te paski też się zmieniała na przestrzeni wieków. Czasem były modne takie, czasem były modne takie, różnie. Ale mogły być siatkowe, wiązane, bardzo ładne. Te najbardziej elitarne, najbardziej ekskluzywne i najdroższe to były pasy słuckie. Czasem były jednostronne, czasem były dwustronne. One kosztowały naprawdę majątek. No ale też i wyglądały. Ale też i wyglądały, jeżeli reprezentacyjnie pięknie zawiązane, no to już w ogóle ha, ha, ha. W taki pas mężczyzna raczej nie był w stanie się sam zawiązać. Byli tacy, którzy umieli, ale pomocna dłoń służby tutaj była na pewno oczekiwana, żeby to wszystko tak ładnie wyglądało i ten pas faktycznie dobrze, dobrze wyglądał na mężczyźnie.